Pod Pokrowskiem finalnie im ewidentnie nie poszło. Czyli to trzeba sobie powiedzieć jasno, operacja pokrowska dla Rosjan zakończyła się porażką.
Mhm.
Po prostu Pokrowska nie zdobyli.
No tak. I jeszcze nawet Ukraińcy odbili, no mało, ale jednak trochę terenu.
Ukraińcy pod dowództwem Drapatego bardzo dobrze wyczuli moment, kiedy zdolności rosyjskie zaczęły słabnąć i wtedy wykonali kilka takich taktycznych kontrataków. Oczywiście wiesz, też mi się trochę serce kraje, bo te kontrataki, one miały na celu osłabienie zdolności rosyjskiej, zatrzymanie ich postępów, a nie zmianę sytuacji na poziomie operacyjnym. To jest takie trochę, wiesz, tam rzucono bardzo dobre oddziały, one się wykrwawiły mocno i ich zyski są czasowe. Czyli upośledzenie zdolności rosyjskiej kosztem dużych własnych strat. Przejęli na jakiś czas inicjatywę, no, ale nie zwinęli tego włamania, bo byłoby super, gdyby ten kontratak ukraiński to włamanie po prostu zwinął. No nie, on odbił kilka kluczowych miejscowości, ale czasowo, bo Rosjanie je powoli odzyskują i zatrzymał Rosjan, co było najważniejsze.